Dobra, Mariusz żyje.
Nie no, gołodupiec to jest legenda Fify!
Gołodupiec.
Zostaw go!
Ta z różowymi włosami na lewo od Mariusza chyba jest z Recerokara.
Co, wyślesz mi na mój telefon?
Nie no, ty...
<laughs> Jasne.
Ty...
Go uderzył.
Walić Mariusza! Mariusz, ty...
Za zdradę Demokratycznej Unii Państw Astralnych. W skrócie dupa.
Dup.
Styczek! Miłego.
Stary, ale sam siebie wypieprzysz.
O. <laughs>
Wszyscy ready? Tak? Wszyscy ready? Dobra. Gotowe! Mapa jest idealnie pod nas.
Steady, steady, go!
Niko, Niko, nie! Jezu, nie mogę się doczekać.
Nie mów tak, nie mów tak,
Cicho, bo zaraz...
<laughs>
proszę cię, stary, nie, bo ja już widziałem, ja już widziałem.
A już mu stanął mu!
O, lewa ręka już pod biurkiem!
Nie! Dlaczego ty tak?
Nie, nie, nie mogę.
Dobra, ocenka mojego teamu!
Łysy z kombi zaczyna!
Ocenka mojego teamu.
Gołodu... Czekaj, ty masz...
Nie wiem.
Czerwone.
Jezus Maria, Kapitan Bamba, Janusz Sam, Sebastian Bąkies, Cezary Baryka!
Łysy z kombi. Ja.
Domino Jachaj, dobra, Domino Jachaj z narodu idzie o pierwszy.
Co? Bonus RPK.
<laughs>
Gdzie jest ta? Dobra, jak to się jeździło? Spacją, dobra.
Dobra, na kim?
Opa!
Gdzie?
Dawaj, na Rias, dawaj, na dół na Rias.
Jeździło? Ten, co
Jednak nie.
Nie dojadę, nie dojadę!
jeździ, stary. Oj, oj.
O, dobra, Cezary Nie, gdzie jest
Bliska była. Domino jest prawo.
Kaczarka będziesz?
Domino?
A widzieliście, jaki ubiór mam ładny?
Domino ja.
Co ty dałeś, stary? Zaraz mnie z kancela mi dadzą.
Partnerem dzisiejszego odcinka jest CaseHug, czyli magiczna strona, gdzie skrzynki otwierają się szybciej niż lodówka po północy, ale zamiast pasztetu wypadają skiny do CS-a. Za każde otwarcie skrzynki dostajesz diamenty. Wymieniaj je na nowe skiny czy walutę i błyszcz w meczu jak disco kula na weselu. Bitwy ze znajomymi? Pewnie. Zrób z nich marmoladę i zgarnij ich skiny jak prawdziwy kozak. Zdobywaj levele i odbieraj nagrody, czym wyższy, tym lepsze te nagrody. Logiczne, nie? A w zakładce Free Cases czekają na ciebie darmowe skrzynki odblokowywane za levele, czyli granie, które się naprawdę opłaca. Wpłaty? Natychmiastowe. Do wyboru karta, Blik, PayPal, krypto, skiny. Na szczęście to już nie czasy gołębi pocztowych. I uwaga! Z moim kodem Gilathiss dostaniecie plus 20% przy doładowaniu oraz całego dolara na start, czyli 4 złote. <laughs> To więcej niż niektórzy mają w portfelu po weekendzie. Wszystko macie w opisie filmu, a ja dziękuję CaseHug za współpracę i wracajmy do odcinka. <laughs> Ale Mati nic nie powiedział.
Czekaj, bo tutaj trzeba, dobra, czekaj, bo tutaj trzeba sztuczkę.
No Mati, oceniasz?
No, oj.
Sorry, sorry, bardzo ładnie, bardzo.
No Mati, oceniaj moją czapkę.
No ładnie jest super, ja mówiłem, że super, ale muszę zabić Domino Jachasia za zdradę rasy kosmitów i ludzi też.
Narodu.
No.
Zdrada narodu.
Damina. No i dostał pewnie za 20, co ja?
No i dostał w dupę.
No i co?
Co ja, że dostał za 20?
I co?
45!
Oj.
To go nawet go nie...
Ej,
Ale przecież ja jestem trupem!
No.
ale muszę wam coś powiedzieć w ogóle, że ta mapa jest całkiem zaktualizowana, biorąc pod uwagę nowe anime.
No co? A. O Jezu. No i co ja zrobię?
Weź, bo mi zaraz stanie
<laughs>
Jezu, ej, ale środek!
Trafię?
Zobacz, na czym stoi Iwan. Postać Iwan.
O, w dupę. Nie trafiłem.
Znaczy trafiłeś.
Bonus RPK! Nie! Dobra, uff.
Nie, nie dostał, nawet go nie smyrnęło.
Gdzie stoi postać Iwan? Gdzie jest postać Iwan?
Zobacz, na środku, na środku.
A, no na
Gdzie jest Iwan?
Na
bioderku.
Nie,
bioderku.
Gdzie teraz ja?
gołodupiec jest, a jest tu... Nie, to Ronaldo.
Ty konie.
Kapitan Bomba.
To jest papa słoń, zostaw go.
Papa Słoń! Nie, co?
Możesz na mnie <laughs> Nazywam się Mariusz, ale
Ej, kto jest teraz? Kto teraz ma? Kto jest teraz?
Kapitan Bomba.
znajomi mówią na mnie Papa Słoń.
Ej, jak... Gdzie wy jesteś?
Mariuszu?
Kto gra teraz? O, widzę.
No ja.
Mariuszu? Papa Słoniu. <laughs>
Papa!
<laughs> O, przeżyje?
Nie, spadłem na
Nie.
<laughs>
O.
stópki jakieś, na główkę jakiejś.
Mariusz! Mariusz! Przeżył Mariusz!
Stary, ja spadłem na główkę jakiejś kobietki.
Na olej! Na olej spadłeś.
Jakieś dziewczynki.
Ej, czy to jest... Kto to jest na lewo od Mariusza?
Gdzie?
Mariusz Pudzianowski.
Czekaj.
Da, bonus RPK stoi na tyłeczku.
Nie znam tych postaci.
Dobra, bonus.
Jezu, jak to jest pięknie, kochani.
To jest dla ciebie tyłeczek, to jest biodro.
Ta z różowymi włosami na lewo od Mariusza chyba jest z Recerokara.
Nie no, ty...
Co, wyślesz mi? Wyślesz mi na mój telefon?
<laughs> Jasne.
Ty...
O, nie, Ronaldo jest szam. Ronaldo jest szam. Zbyt duży szacunek dla najlepszego
No.
Viwana strzel, Viwana
piłkarza.
No i dobrze.
strzel. A jednak nie.
No i bardzo dobrze.
Ale Messiego bym rozpierdolił tam.
Ty szmarzu w szawicu.
No jak jest to trzeba go dojechać.
Ale pies. Dobra, Messi ci zwrócił.
Weź rozbij ten zespół, który tam jest.
A żeby
O,
Oni są jak ich troje, ale jest ich dwóch.
zespół... Ma.
siema, z tej strony...
<laughs> Tą jedną to całą głowę jej zniszczysz, jak strzelisz.
<laughs> Ja.
Dobra, nieważne!
<laughs> Chyba niżej trochę.
Nie, ty kur...
Jednak nie. Cze.
O, masz kaplicę masz, stary.
Ale Krystian nie ruszyłem, bo jestem honorowy.
Masz kaplicę. Masz kaplicę, stary.
No, nice.
Bonus.
45.
Bonus chyba znowu musi gdzieś trafić.
Ej, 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 ej!
Ronaldo, Ronaldo.
<laughs> O, no i dobra.
O, najlepszy piłkarz świata.
No to cię odstrzela.
Pozdro. Ciężka praca ważniejsza niż jakiś ten urodzony
O, ty szma...
<laughs>
Ej, czekaj, czekaj, mi grę zminimalizowało! O, dobra.
<coughs>
Jezu.
Ej, nie wiem co, dobra.
W Argentynie krowy na steki hoduje i piłkarze, jak widać.
Dobra.
Tak, prawda.
Muszę tak wymierzyć, okej.
<laughs> Nie, no Ronaldo Mariusza by bił?
<laughs>
No chyba ci po***ło.
O, uderzył go, uderzył.
Walić Mariusza! Mariusz, ty...
O, byś brzydko powiedział.
Mariusz, ty Mariuszu.
Ty argentyńska krówko, zamknij nad...
Mariuszu.
Ale wiecie co, ta mapa jest fajna, bo z niej się nie da wypaść.
Krówko.
O.
Co wziąłeś? Kto teraz?
Cezary Bary.
O nie! On nienawidzi Łysa z kombi.
Nie!
On nienawidzi Łysa z kombi. Cezary Bajka ma beef z Łysym z kombi. Bo on jajami trąbi.
Ma beef z łysym z kombi.
Każde pokolenie ma własny czas.
Każdy czas!
Każde
Każde
No i GG!
pokolenie zmieni
pokolenie chce zmienić
Cześć!
świat.
świat. O kurwa!
Ty! Ja myślałem, że on siebie jara.
Cezary Bajka w szklanym domu się pali.
W szklanym dolu!
<laughs>
Ja pierdzielę.
Powoli zaczyna żałować zakupu.
Ej, panowie, bo mi się...
8 stracił.
69!
Ja...
<laughs> Łysy z kombi 6-9 minus.
Nice.
Panowie, bo mi się matura przypomina. No i kto teraz?
A ja co było na maturze?
Ja nie pamiętam.
Cezary Bajka był na maturze.
O!
Budda 777, zmieniamy historię!
Ale w jakim miejscu?
Jest?
O, to było na tyłeczku, a nie.
<laughs> Dobra, jedziemy do Domino Hasia za to, co zrobił.
Tamto na biodrze, co gadał.
<laughs> Odbiłeś się.
Oj, ty dziadu.
Co zrobiłeś?
O.
Za zdradę! Czekaj, jak to było?
Ej, ta laska po prawej, stary, pokazuje, żebyś tego nie robił.
Zapomniałem. Za zdradę Demokratycznej Unii Państw Astralnych. W skrócie dupa.
Dup.
Styczek! Miłego.
Stary, ale sam siebie wypieprzysz.
O. <laughs> Dobra.
Żegnaj.
Nie! Aaaa! Dobra, dobra! Jezu!
<laughs> Jeszcze dostał.
Ja! Życie na krawędzi!
Ej, Domino Jachaś tutaj low damage, bo to hologram.
O, Lewandowski!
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 Dobra! Lewandowski!
Gdzie tam jej po palcach łazisz?
Czekaj, no przepraszam.
Stópki? Gdzie są stópki? A, są stópki.
Nie ma.
Nie, to są ręce.
Czekaj, jak to się używało?
<laughs>
Spacja.
O.
O, o, o!
Ty 10 jetpacków!
Czy ja tu... Aha, zapomniałem, kurwa!
<laughs> On się resetuje jak mała rybka. <laughs>
Ja chciałem, ja pierdolę, dwa jetpacki zużyłem.
Powiedziałbym coś, ale on by na mnie krzyczał.
Janusz Sram.
Klasyk Lewandowski moment.
Zakrzyczałbym. Ja... O ty szma...
Janusz Sram.
Ja, ale kurwa, bo ja zapomniałem, że to trzeba przytrzymywać cały czas.
Dobrze, że Szczęsnego chociaż zapisali do tej Barcelony, to chociaż będziesz grała, bo to ten Lewandowski ci powiem.
Puszczaj. No bez kitu, bo to kur... Ja, co ty gadasz, jak on wczoraj hat-tricka strzelił w 30 minut?
Wiedziałem, że piłkarzyk się
No co? A ty co?
Nie! Mario! Dobra, Mariusz żyje.
Nie no, gołodupiec to jest legenda Fify!
Gołodupiec.
Zostaw go!
<laughs>
Nie no, gołodupca! O!
No i Mariusz.
Dobra, może być. Mariusz? O, 6 HP!
Ale...
Mariusz? Mariusz, słyszałeś kiedyś?
Czekaj, bo teraz ja, Bilu, przecież ja ci
Ale to nie...
Ale ty nie jesteś Mariusz.
A może weźmie... Ej, jak weźmiesz tego, to jeszcze
A dobra, nic mi nie
Ej!
spadnie niżej. Jak weźmiesz bota, to spadnie...
zrobisz.
O.
O, idealnie. Ale myślałem...
Nic mi nie zrobisz, bo mam żółte papiery.
<laughs>
Stary, ja powiem tak, Mariuszowi dużo życia nie zostało.
Stary, ja to nie panie Maju.
Ja pierdolę!
Nie. Jakiś... O, przeżyję chyba.
Ale Mariusz niestety nie, żegnaj Mariuszu.
A ty nie, no i Mariusz! Ty, Mariusz wybuch.
Ale obcasy zostawił.
Ale buciory.
Obcasy zostawił.
Mariusz wybuch.
To nowe balenciagi?
<laughs> Obcasy.
To nowe balenciagi?
Nowe balenciagi, tak.
Balenciaga Triple S! Uuu.
O, ale resp, ale resp. Oj, kurna gołodupiec. No i co zrobi gołodupiec?
Kogo to jest?
Ej, chłopaki, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale w narożniku wypadła apteczka.
No i...
W
Widziałem, no
Jezu,
prawym górnym.
mówię, resp jak cholera.
jak to jest pięknie.
No, jest pięknie.
Nie wiem, dobra, jetpack jeszcze raz, tym razem wyjdzie.
Mi się każdy narożnik mi się podoba chyba.
No zbierz to. No, nie zbierasz i te...
Ej, ten lewy górny!
Okej, dobra, on jest dziwny.
Widziałeś tą babę w lewym górnym? Tą ciemną?
Gdzie? W lewym górnym?
Lewy górny jak za tą babę, jaka... Ja pierdolę! Ona mówi tak, przychodzisz do domu zmęczony, stary, przychodzisz do domu
Ona by ci lepę sprzedała.
Ej, jak to zużyć?
zmęczony po pracy.
Kurwa, nie chciałem!
<laughs> Służył drugiego jetpacka.
Dobra, wyjdę w to mam.
<laughs>
Zostaw Tytus nie!
I spier...
No i Tytus ginie.
No.
<laughs> Nie, Tytus nie ma... Tytus ma to... O nie!
Spadł!
Nie no, kapitan!
A! Dobra, żyje.
Bonus EPK.
Dostałem za
Dupę!
Dobra, bonus EPK ma teraz czas chyba swój, co?
75.
Czy nie?
Teraz chyba ja.
Nie, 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 nie bonusku.
A nie, teraz...
Domino
Nie.
To nie, Budda!
ja!
No i Buda! Sorry!
Nie! Muszę zmienić...
Sorry, stary!
Nie mam czasu, muszę zmienić historię.
Witam.
Taki mamy klimat.
Wiem, co zrobię.
Nie.
No nie.
Nie jestem taki głupi.
On owce puści.
Tylko nie po audycji RS5.
On o... <laughs> Ty.
Zostaw Lambo.
Dostaniesz owieczkę.
Wiedziałem, że owce Ty.
Nie!
O!
O, odbiłem się w dobrą stronę.
Przeżył!
Przeżyję, przeżyję. Budda nigdy nie zginie.
Dobrze.
Dobrze.
Jaś Kapela! Pierwszy raz w życiu.
Jaś kapela.
Jesteś między Sebastianem Bąkiem a Cezarym Baryką.
Nie, ja się wziąłem! Ja się wziąłem!
To za... Zostaw tego Messiego,
Argentyny!
Ty jesteś taką
Argentyny!
Jeszcze na dole jest Ronaldo!
ścierą.
O, ale to...
Ale on lubi Ronaldo. O, jesteśmy, stary, jesteśmy razem w tym
Przepraszam! Skończyła mi się paliwa.
Ej, bo ja nie mam co zrobić tak właściwie.
No jak to co?
Ja!
No normalnie.
No jak to nie?
Nie mam jetpacka już.
No jeszcze masz linki.
No ale masz linki te. Ale stoisz w takim
Ale ja nie umiem w linki.
No trudno.
miejscu, że najlepiej jakbyś teraz awka postał chwilę.
No, <laughs> tak z 50 sekund.
Bo jestem zajęty.
<laughs>
Nie, nic nie zrobię. Dobra.
30. <laughs> Spokojnie, może być 30.
Dobra, nie wiem, ej, próbuję szczęścia, próbuję szczęścia.
O, ale ty jesteś debil.
Okej.
Ty, co ty robisz? Ty nie trafię, to nie
A dlaczego to nie leciało?
<laughs> No nie wiem, bo za mało miejsca jest.
Nie, moje obcasy!
<laughs>
Nie wiem, pierdoli mnie to, co to jest?
O!
Daj, kto teraz?
Ja się bardziej tiltuję w tej
Sebastian Bąk, jakie ma
Sebastian, bo...
grze niż w CS-ie.
rzeczy?
O! O, dostałem
Co dostałeś?
Dobra.
prezent.
Sepcia, pokaż, co tam masz.
Sepcia.
O, to się tak rzuca, to gorzej.
Co to jest?
To jest niechciany prezent.
Nie, co to? Ja nie chcę prezentu, stary.
Lecimy!
No nie, Budda go dostaje, czy kto? Messi, Messi,
Nie.
Messi, Messi, Ankara Messi, Ankara Messi!
Messi to jest go! Nie, Ronaldo czy Iwan?
Zostaw Messiego.
Witaj, Iwan.
Iwan. Dobrze, że Ronaldo nie ruszył najlepszego piłkarza.
O, może ruszymy Ronaldo?
Oj!
Mati, Ronalda czy Iwan?
No Iwan, no Ronaldo się nie ruszamy.
Oj! <laughs> Iwan.
Eee.
Ronaldo nie ruszamy.
Witaj, Iwanik.
Stary, ja mam pół szafy gaci C7, co ty gadasz?
No, to żal mi ciebie.
Słuchaj, to jest coś dla ciebie.
Jezu! Uciekaj do Ronaldo, on cię obroni piersią własną.
A mnie obroni.
Co to będzie? Co to będzie?
Nie wiem, co to będzie, ale zaraz zobaczymy.
Co się stanie?
No zaraz pewnie.
To jest miły prezent dla ciebie. Łysy z kombi!
Ty! A, bo teraz ja!
Co jest?
Dobra, no bo zaraz wybuchnie znowu
Każdy
A bo to po
kulę.
poko.
czasie chyba wybucha, nie?
Dobra, Domina.
Łysy, pokaż dupę.
Nie trafisz.
Domina. Jak nie, ja nie trafię?
Nie trafisz.
Stary trafi. Nie!
Dobra.
<clears throat> No i plecy!
Dobra, uff. Myślałem, że Buddę ruszę.
No!
O, ty, coś teraz dzieje?
O nie.
Nie wiem.
On zaraz wybuchnie.
<laughs>
On zaraz wybuchnie. O, na dupkę!
Dobra. O!
Dobra, Messi.
Messi, Messi, Ankara Messi!
Ale ja tam nie dolecę, bo ja nie umiem.
Ale po co chcesz coś tam dolatywać? Co, chcesz zaliczyć,
Dobra.
Rzuć bonusa,
że Messiego?
Trzeba poświęcić!
no.
Albo nie, nie poświęcę. Dobra. Fajnie to.
No jasne, poświęć. Poświęć, co tam, śmiało.
No, pewnie.
Ja
<laughs>
O, dostał damage!
pier... Jaki? Miałbyś rzecz!
A to się wysadziło się przy Iwanie. 70 dostał! <laughs>
Jaki tam miał być damage? Co to jest?
No rozpędziłeś tą linkę w...
O, chłopaki.
Ale ja nie umiem w tę linkę! Pierwszy raz jej użyłem!
O kur... Jaki rozpierdol!
Kurwa, ale res. Messi, gołodupiec i bonus!
Chłopaki.
Wszyscy trafią w to samo miejsce.
Bonus lepek... O Jezu!
O kur...
O chuj... Triple kill raczej.
Ta.
Nie, 89 bonus, żyje.
Ta, mi dwóch zdechło.
Dodo, hehe.
Jeszcze gołodupiec do odstrzelenia.
Jeju. Messiego nie ma.
Ja pierdolę, dwa ptaki.
Bonus żyje. Teraz wszystko w rękach Lewandowskiego. Ja zresztą jak zwykle.
Nie wiem. <laughs>
<laughs>
No właśnie, jak zwykle w tej polskiej reprezentacji.
O! Ty! Bonus!
O!
Bonus!
O,
Kurwa!
Bonus RPK!
Revenge! Revenge!
Weź się tam, Mati, na dół zeżygaj na Lewandowskiego.
Ale czym? A, do... A czekaj, bo jest problem, bo to trzeba z skillsem. A wiesz, że ja nie jestem dobry.
No.
O, niżej.
Skillowo?
Niżej.
O.
O kur...
Dobrze. O.
O, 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 o.
Nie, musisz się przyciągnąć. O, odbij się, no.
Wiem.
Stare okularki. A nie, to nie są. Myślałem, że to okulary. To są te, motylki cię zatrzymują.
Motylki? Jakie motylki? O czym ty mówisz?
No bo to motylkowe takie kurwa są.
A, że... Okej, jej, dobra. <laughs>
Te czarne, takie Co ty robisz?
Kurwa!
Ty się obijasz czy co?
No i teraz, tak i o i w górę. I tego.
O chuj.
O tak, o tak, o tak, <laughs> o tak,
O tak, tak mi rób, tak mi rób.
O!
o tak.
O!
O, wszedł!
O! Lisie uszka! O kurde.
O!
O, i teraz...
Nice! Czy ty chciałeś się na dół spuścić, czy na górę się chciałeś wciągnąć?
Dobra, zróbmy chociaż tyle.
On chyba w ogóle chciał się spuścić.
Kapitan Bomba ma tylko 5 zdrowia.
Strzel pod siebie rzuć.
O chuj!
Wrócił do siebie!
Samobój!
O!
Niestety bonus.
Mniami, ale trzewiki ładne.
Bonus nie dał rady.
Trzewiki ładne.
Ej, został mi tylko łysy z kombi i Budda. Dwóch łysych.
O, no ale co ja tu
Prawda.
Sebastian Bąk?
zrobię?
No, Ronaldo nie może zginąć, pamiętaj, to musi być ostatnia bitwa.
Dobra. Wiem.
Musi być totalnie ostatni.
Czekaj. To ja chciałem.
Pana.
<laughs> A weź się ruszy i Iwana strzel.
Ej, no w sumie? No spoko.
<laughs> W sumie spoko.
Ej, czekaj, bo ja chciałem czegoś użyć.
No, domyślamy się, że czegoś. O, tego chciałeś użyć.
Ja pierdolę to.
Ciekawe, czy trafi też Iwana, bo jest tak blisko.
No pewnie tak. Ale zobaczmy.
Pewnie Iwan też zdechnie, no.
Nie odskoczył. O chuj!
Ale go wywaliło!
Ale dobra, Ronaldo żyje!
64! Iwan prawie zdechł!
Nieprawda, ja mam dużo jeszcze.
Iwan ma 7 HP!
Zabił se dwie A nie, Ronaldo żyje, dobra.
32 mam! Co, Ronaldo jest gigabogiem, człowieku.
Łysy z kombi, jajami to ja...
Żartowałem, to był prank.
To był najlepszy człowiek.
Jak się wychodziło? O.
To był największy prank w moim życiu.
No Messi tam już podciera od spodu ziemię.
Ty podcierasz gówno dupą.
<laughs> Gówno dupa!
O!
<laughs>
Siema.
Nie!
No i łysy z kombi.
Każdy pokój!
Stary, przeżyłbyś?
Niejasny czas.
O kur...
Łysy sedan albo łysy skupę.
Ha!
Do Buddy prosto.
O, poka dupę. I co?
Minus 30, proszę, proszę, łysy potrafisz to, łysy potrafisz.
O!
Nie, idealnie.
Ja!
Idealnie.
I Budda dostaje za 7, za 9.
A, że... No i Buda.
Mógł dostać za 7, bo 7, 7, 7 zmieniamy historię.
No.
No tak.
Mhm.
O, dobra, Budda 7, 7, 7 zmieniamy historię.
No i co teraz? No, no.
Wiecie, jedyne kto może pokonać Buddę, kochani.
Z siebie wystrzelisz, koleżko? Ronaldo.
To jest Budda.
Nie, Messi, Messi. Enkere Messi.
Jest.
Nie.
Tylko Budda może pokonać Buddę.
Nie, największy samobójca w Polsce.
I teraz nie powiem, że hejterzy mnie zniszczyli.
I teraz Mati mówi pardon.
<laughs> Pardon.
Byku, nie ma to tamto, patrz na oczy, jest saldo!
O!
To teraz? Nie
No i spoko.
A ja jeszcze żyję tam, ty tam jest Jaś Kapela tam!
patrzyłem, kto teraz. O, Jaś Kapela.
Ej, bo ja nigdy palnika nie używałem.
Boże, zostaw Jasia Kapelę, bo to moja ostatnia
Używałeś i się zabiłeś.
Tak?
<laughs> Chyba tak.
postać. To moja ostatnia postać.
Ej, dobra!
To nie jego wina, że chce podatki wprowadzić w Polsce większe.
Dla dobra narodu! Robert Lewandowski!
<laughs> Nie!
Ej, co jest?
O, dobra. Ale Bill. A? Czekaj, co on robi?
Nie wiem, co on robi.
No ale se ucieknę. Ty, co ona robi?
Gdzie uciekniesz? No wysadź ją spacją.
Czemu? Aha, spacją się wysadza, okej.
<laughs> Tyle czasu
<laughs>
Okay.
czekałeś, nie wiedziałeś?
Tak, nie wiedziałem.
Dobra, Jaś Kapela żyje i ma się dobrze.
A, żyje.
Dobra, a Lewciu dobrze rozrobił. Nie wiedziałem, kurwa.
Lewciu!
Jeszcze żyje.
Lewciu!
Janusz Sram.
Ej, on gada piłkarzy jak do ten, jak do ziomeczka, co ja Lewciu, mordeczko, o mój tak.
Do ziomeczka, Lewciu. No bo to są moje mordeczki, stary, ja... Czy ty...
Uuu.
<laughs> Hopie! Hopie, co ty masz myśli?
Dobra, zobaczmy, co zrobi.
Uuu.
Kto to jest? Janusz Sam, czy kto?
To jest Janusz Sram.
Co on robi?
Gdzie ja jestem?
A, z domu Sam?
Ej, stary, stoisz na tak niekorzystnym położeniu.
Ja się nie boję.
Ej, on był z domu Sam, czy nie?
Na dół sam schodzę.
Nie, to o Teresa Kłopotek Sam to była jego żona.
Nie. Palej sram.
Z domu Kłopotek.
Ten z tym palcem chodzi, człowieku.
O coś trafił.
Kurwa.
Ty, trafił. Ty, jak soczek się wyleje, to ja nie wiem.
A bo mu o to chodziło.
Proszę bardzo.
Ja jaki nowy chłopak.
I on sztuczki umie.
Ty, no i
Dobra, Iwana. Teraz Ronaldo, pamiętaj. Iwan musi pierwszy zginąć niż Ronaldo.
no, Iwan pierwszy.
Iwanowicz!
O, jak
Ja pier...
<laughs> Jak Panzerkampf!
perfekcyjnie,
Mam to w dup.
Kauf, auf, auf,
O. <laughs> Czekaj, bo mam wspomnienia z narodu.
A, dzięki za to. <laughs>
Tukan obok Ronaldo, to złoty tukan zamiast złotej
Dobra, w dupę jeża.
Złot.
piłki.
O!
O!
Ale się odwdzięczy.
Jasiu, zostaw Roberta!
Pamiętaj, kolego, że Jaś Kapela bardzo nie lubi bogatych.
W sumie tu możesz na górę
A
Aha.
się wynieść.
Lewandowski ma dużo pieniędzy.
Może... Nie, po co ty?
No to...
Liną możesz wyjść i wrzucić to tu.
Jasiu.
Ja mogę zginąć.
Nie, wyjdź liną, wyjdź liną. Pokaż, pokaż, ale to...
Ja mogę zginąć i wyszedł ty!
No dobrze, dobrze, bo on ci pokaże. O, teraz tam na łokieć ci wyjdź, tam pod ten kosmyk blond włosów.
Zero honoru!
Pod kosmyk blond włosów. Rozbujaj się, na lewo pójdź.
Pod koszyk blond włosów, ty gasz jak tak Hemingway śpiewa.
No wiadomo!
<laughs>
<laughs> No nie zbujam tego, what?
O, tu, dobrze.
Pajdana. Dobra, bananem w ciebie, Lewandowski.
O. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej, o.
Ty
Podatkować bogatych, jak to...
Tylko nie pod siebie, nie pod siebie, nie pod siebie, tak jak Iwan.
Ej, nie ma takiej opcji nawet. Jezus, błagam.
Ja, o.
Ja!
Okej, dobra, zdychasz.
Nie, i tak mnie zabije!
Nie, wszystko poszło we mnie!
Nie, mnie też...
Chyba
Dobra!
Mówiłem,
105!
Daj, 105!
mówiłem, mówiłem nie jak Iwan, a ty zrobisz dokładnie jak Iwan.
No i co? No jest zajebiście, popatrz. Tukan z tymi, z butami.
Dobra, spokojnie, jeszcze żyje Ronaldo, chyba.
Koniec marzeń dla drużyny Puzanik.
Tak, Cristiano jest, dobra.
Musi chyba Sebastian Bąk, wiesz jak on dobrze gra w CS-a?
Mhm.
<laughs>
Ej, dobra, ja jestem prostym człowiekiem.
Jednak to może pokonać Ronaldo, to Ronaldo, pamiętaj.
Co, sam się zabijesz? <laughs>
Tak.
Nie trafi cię teammate w ogóle.
Wiem.
O.
Nie! Nie podchodź, debilu! Jak?
Nie.
No, to było bardzo mądre z twojej strony, muszę przyznać.
Ale dobra, 10 HP mogę stracić.
Albo 15.
20!
Albo 20. No, istnieje taka szansa.
Dobra,
Dobra, i tak już, i tak wiadomo, kto
Kto to kończy? Kto kończy zabawę?
Czyli teraz co za rybaryka?
wygra jak zwykle.
Domino Jachaś. Domino Jachaś.
Czarek!
Damino, czyli w ostatecznym rozrachunku był najbardziej fokusowany, a wygrał.
Ale stworzyłem...
Czaisz to?
O, jeszcze się nie stworzyło.
No właśnie.
O.
Co je stworzyło? Staruszkę?
Bo on jest za dobry skillowo w tę grę, ja w to nie gram. To nie gram, w sumie wyjdę, ty.
Przecież sam chcesz w to grać.
Zaraz wyjdę, zrobię delay.
<laughs> Ty, ile ty masz HP tym Minojahasiem?
<laughs> Ile masz?
On ma z milion.
Pokaż jajka.
Ty dawaj, ale jakbyś tak rakietą trafił, naprowadzającą, tak pomiędzy, to był skill,
No, weź to spróbuj.
Ten, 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 ten,
to był. Ja pierdolę!
Kto tego używa?
ten, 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 ten,
Pierwszy raz widzę!
Nie, co za sigmany, co jest?
terere. Ten, ten, ten.
Nie no, że Ronaldo tako po prostu?
Nie trafisz w robota? Nie, nie trafisz w robota.
W Rias trafię.
O, nice. O, jesteś zablokowany. 9 sekund. 9, 7.
Nie no, chłopie. Daj mi
O kurde. O kurde.
Nie. O nie, dobra.
Coś się zesrało.
Nie masz rady. 2, 1. Ja no! A może się balon odbije?
Jest!
Ty, balon się odbije!
<laughs>
Ronaldo! What?
Jest!
What? Co jest
Skillowego człowieka w tej grze nie znam!
Ja pierdolę.
On jest powalony w tę grę!
Nie, nie. Ponad pół HP mu zostało.
A ja będę grać z nimi, w dupie to mam.
Co za psychol.
Ja pierdzielę.
Dobra, szczerze, 600, ale my jesteśmy kurwami, Iwan.
Dobra, wali mnie to. <laughs> Ja, on nas wszystkich rozwalił, stary.
Zabójstwo 1-1. Ale jak staty nam się wyrównały. 5-1, 1,
Ale my
No, no jest zajebiście,
5, 1, 5.
jesteśmy kurwami, Iwan, ja wychodzę.
dobra. No.